Witam wszystkich zainteresowanych kastami. Jeśli są Państwo poszukującymi duchowo rozwijającymi się, to mam nadzieję, że materiał dołoży swoją cegiełkę do Państwa rozwoju. Dlatego, że przynajmniej mi zrozumienie systemu kast bardzo pomogło w kontaktach z innymi ludźmi. O kastach tak na dobrą sprawę pierwszy raz usłyszałam jeszcze w ogólniaku na historii. Akurat przerabialiśmy historię starożytną, temat wschodu, czyli Indie i kasty. Tylko liznęliśmy temat, że w Indiach panuje system kastowy, nie zagłębialiśmy się, a szkoda, bo ten system obowiązuje też w naszym społeczeństwie. A jak? Już opowiadam. A zatem mamy cztery główne kasty. Pierwsza to robotnicy, druga kupcy, trzecia wojownicy, a czwarta to kapłani. Można powiedzieć jeszcze magowie. Na obrazku są ładnie wypisani. Od razu powiem, że człowiek może znajdować się w dwóch kastach jednocześnie. Na przykład umysłowo może być w czwartej kaście, ale wykonuje zawód drugiej albo pierwszej kasty. To taki przykład. Po raz kolejny o kastach usłyszałam od mojej ulubionej ukraińskiej jasnowidzącej Darii Orion. Pani Daria ma dwugodzinny film o kastach, niestety jest po rosyjsku, bez żadnego tłumaczenia. Rok zajęło mi zgłębianie kast z pozycji obserwatora Matrixa i mój wniosek jest następujący. Kasty rzeczywiście istnieją i mają się dobrze. O kastach pisał jeszcze Aleksiej Pochabow, rosyjski jasnowidzący i mag. Na razie podam krótki opis kast. To informacje pochodzące od pani Darii, link do filmiku jest w opisie. Pierwszą kastę, czyli pracowników, wyróżnia prymitywny język, wiara w to, co widzą, wykonywanie fizycznej pracy. Zauważyłam też osobiście ja, że pierwsza kasta najczęściej mieszka na wsi i wykonuje pracę tylko fizyczną, nie taką pracę, gdzie trzeba wykorzystywać analityczne myślenie. Wierzą w Boga, bo nie mają tak rozwiniętej świadomości, by wziąć Biblię, przeczytać i samemu pomyśleć. Im ksiądz powie i wystarczy. Pani Daria mówi, że są to młode dusze, dopiero rozpoczęły swoją drogę. Ich zadanie to rozwój poprzez pracę fizyczną. Mają bardzo proste myślenie, ale za to mogą poszczycić się mocnym zdrowiem. Na szczycie pierwszej kasty mogą być rzeźbiarze, rzemieślnicy z wyrobionym imieniem, to znaczy, że ewolucja przebiega prawidłowo. Druga kasta to kupcy. Robotnik z pierwszej kasty postanowił sam sprzedawać swoje towary, to co wypracował i sam został kupcem, bo wcześniej to kupiec kupował u niego i robił biznes dalej. Robotnik zrobił krok w swoim rozwoju. Kupcy, czyli druga kasta, z niczego robią biznes. Wiedzą, jak zarabiać i gdzie. Są hedonistami, mają pieniądze i nie odmawiają sobie przyjemności takich jak alkohol, seks, jedzenie. Najczęściej są to aktorzy, piosenkarze, milionerzy, miliarderzy. Najbogatsi według Forbesa to druga kasta. Reality show jest dla drugiej kasty, bo gadają tam o dupie Maryny. Kabarety i humor to druga kasta. Ubierają się w stylu na sexy. Z tego co pamiętam sama, właśnie w drugiej kaście panie robią sobie pewne części ciała, usta, dupska i tak dalej. Podążają za modą najczęściej. W każdym znajdują wspólny język. Muszą ciągle z kimś rozmawiać, obgadują innych, to jest ich rozwój. Bez komunikacji nie rozwijają się. Rozmawiają o niczym, kto jakie ma ciuchy, kto jaki samochód, mierzą życie pieniędzmi. Dla nich najważniejsze są pieniądze i związki. Czwarta kasta może też wykonywać zawód drugiej, na przykład śpiewać i występować, tylko trzeba słuchać, o czym śpiewają.
Dla mnie osobiście najlepszym przedstawicielem tej kasty jest Andrew Tate. Ja nie mogę go słuchać, bo jest tak prymitywny, od razu słychać, że to druga kasta. Trzecia kasta to wojownicy. Jeśli dla drugiej kasty wszyscy są przyjaciółmi, to dla trzeciej wszyscy są wrogami. Dla pierwszej kasty najważniejsze jest przeżycie, dla drugiej pieniądze i związki, a dla trzeciej władza. Muszą być kierownikami, nawet małego oddziału. Pani Daria jeszcze w jednym filmiku mówiła, że trzecia kasta to też mundurowi, na przykład Straż Graniczna, albo dzierżą pewną władzę. Muszą być wyżej kogoś. We wszystkim widzą podpuchę i oszustwo, otaczają się sprzymierzeńcami. Trzecia kasta interesuje się ezoteryką, druga też może, ale tylko wtedy, gdy jest w modzie. No dodam tak od siebie, że taki model widać już w Biblii. Może ktoś pamięta, jak Mojżesz do faraona chodził, a faraon to trzecia kasta, bo władcy odnoszą się do trzeciej kasty. A ten otaczał się wróżbitami, czarownikami. W księdze Daniela król miał jeszcze astrologów, czyli czwartą kastę. Czyli krótko mówiąc, król trzecia kasta miał pod ręką jakiegoś astrologa, kasta czwarta, wyższa. Część trzeciej kasty to politycy, część to wojskowi i kryminaliści. Wierzch trzeciej kasty to naukowcy i działacze religijni. Arystokraci to trzecia kasta i nie chcieli mieszać się z innymi. Wierzch trzeciej kasty, gdy rozwija się duchowo, uważa się za oświeconych i jeszcze jakich jasnowidzących. Czwarta kasta to kasta magów. Najmniej na świecie jest przedstawicieli tejże kasty. Według pani Darii dzielą się na cztery kategorie: 4.1, 4.2, 4.3 i 4.4. 4.1. Ekstrasensi. Ludzie, którzy zaczęli czuć energię innych ludzi. W kwestii duchowego rozwoju są jak niemowlaki. Mogą być emocjonalni. 4.2. Uzdrowiciele wpływają na ludzi. Ciężko ich spotkać. 4.3. Alchemicy wpływają na niematerialne obiekty. Są samotnikami. U szczytu kasty 4.3 ich ciała fizycznych stają się świetlistymi, jak u Jezusa. Wznieśli się na wysokich wibracjach. Żyją w Magonii, czyli wyższym świecie. 4.4. Demiurgowie. Nie mają fizycznego ciała, to tak zwani pogańscy bogowie. Mają boski rozum. Jeśli kogoś, mam nadzieję, że nie obrażają takie fakty, czy słowo ewolucja, prymitywizm i tak dalej. To jest taka książka astrologii, bardzo polecam dla adeptów, która opisuje archetypy znaków zodiaku i wymienia trzy poziomy: prymitywny, adaptacyjny i ewoluujący. Astrologia też uznaje ewolucję i rozwój od poziomu prymitywnego do wysokiego. Link do książki w źródłach. Obserwując ten świat, widać te kasty jak na dłoni. Pierwsza kasta to Kołchoz, druga to Andrew Tate i Epstein i jak tak przypuszczam, tylko przez pewien czas na pewno Donald Trump, tylko pan Trump to tak jakby w dwóch kastach był, bo biznes jako drugi, a kariera prezydenta to już trzecia kasta. Czwarta kasta to magowie, jasnowidzący i tak dalej. Ja nie chcę nic sugerować, ale magowie, okultyści, astrologowie i jasnowidzący świadczą swoje usługi drugiej, trzeciej kaście. Robią to tak jakby zza kulis. Wiedzą Państwo, o co mi chodzi. Przejdźmy do książki o kastach Aleksieja Pochabowa, rosyjskiego ekstrasensa, inaczej maga. Dla niego nie ma różnicy. Są trzy obrazy, modele świata.
Pierwszy to religia. Wszystkie religie łączy jedno – wiara. Zwolennik tej czy innej religii ma po prostu wierzyć w swoją księgę, wydarzenia w niej opisane. Istotą tego obrazu jest istnienie Boga Stwórcy. Jednak jego minusem jest to, że wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Jak Bóg to wszystko zrobił? Po co? Jak on wygląda? I we wszystko, co religijny człowiek usłyszy, ma wierzyć. Drugi model to nauka, odrzucająca wiarę, bo nauka szuka odpowiedzi. Wierzą w to, co widzą swoimi oczyma. Ten model też ma swoje minusy. Poziom cywilizacji. Z jednej strony nasze technologie się rozwijają, z drugiej hamują naukę. Na przykład silnik o spalaniu wewnętrznym zestarzał się w XX wieku, ale przez magnatów ropy nie możemy produkować silniejszej i bardziej ekologicznej techniki. Trzeci obraz to magia. Magiczny, okultystyczny lub ezoteryczny, zwał jak zwał. Opisuje świat pod swoim kątem. Weźmy historię. Jest historia stworzenia w chrześcijaństwie, według której ludzkość ma 7000 lat. Nauka nie jest aż tak prozaiczna, jednak teorie o stworzeniu świata w niej też przypominają bajkę. Pochodzenie człowieka od małpy, teoria wielkiego wybuchu itd. Wystarczająco jest czarnych plam w ewolucji ludzkości historii. I chociaż według pana Aleksieja nie ma dowodów na poparcie historii w tym obrazie świata, czyli w magii, to i tak opiera się on tylko na niej. Pan Aleksiej pisze, że ludzie nie są równi. I to zdanie może wywołać u chrześcijanina chęć wysłania autora do piekła. Ja też tak uważam, równość narzuciła nam religia, że wszyscy są równi w oczach Boga i tym podobne. Widać to od razu w dzieciństwie. Jeden ma więcej zdrowia, drugi jest umysłowo bardziej rozwinięty. Dlatego ludzie dzielili się na typy. W magii używa się systemu kast opisanego w Wedach, czyli pracownik, kupiec, wojownik i mędrzec lub mag. Opis ten dotyczy poziomu świadomości, jak coś. Zaczynamy od pierwszej kasty. W pierwszej kaście człowiek rodzi się po raz pierwszy. Nie ma osobowości, musi sobie ją wypracować. Nie ma podświadomości poprzednich wcieleń i wskutek tego nie ma intelektualnego przyrządu, tak to przetłumaczę dosłownie z rosyjskiego. Z tego powodu pracować może tylko fizycznie, gdzie nie trzeba wytężać sobie mózgu. Poszerzając swoje doświadczenie, pracownik udoskonala się i ewoluuje. Pod koniec swojej kasty staje się majstrem, o którym mówimy złota rączka. Dalej przechodzi już do drugiej kasty. Druga kasta to kupcy. Kupcy uczą się komunikacji, bo ciało mają już wyćwiczone. Uczą się komunikacji i nawiązywania kontaktów, a taki nawyk najczęściej buduje się w finansowej sferze. Dlatego nazywani są kupcami, bo w ich życiu najważniejsze są pieniądze. Pod koniec ewolucji kupiec posiada wielkie finansowe przepływy. Zwiększając je, przechodzi do następnej kasty. Trzecia kasta to wojownicy. W tej kaście człowiek pracuje nad siłą swojej osobowości. Motywacją dla trzeciej kasty jest władza. Uczy się podporządkowywać sobie słabych i podporządkowywać się silniejszym od niego. Wojownik dzieli świat na białe i czarne, przyjaciół i wrogów.
Przy czym posiadanie wroga jest obowiązkowe. Ewoluuje poprzez walkę z wrogami. Celem może być ktokolwiek. Sąsiad jest zły na przykład, ktoś musi być. Pod koniec ewolucji spotykają się ze swoim największym wrogiem, strachem przed śmiercią. Często ludzie, którzy wrócili z wojny, zaczynają filozofować, a po co ludzie walczą, dlaczego jeden jest przyjacielem, a inny wrogiem, jak zbudowany jest ten świat. Zadawanie takich pytań przenosi ich do następnej kasty. Czwarta kasta to mędrcy, inaczej magowie. Maga nie interesują pieniądze czy władza, ale wiedza. Ciągle poszukuje odpowiedzi na pytania. Zdobywa wiedzę, która jest praktycznym doświadczeniem osobowości. Ewolucja do kasty magów nie wygląda tak, że robimy skok z drugiej do czwartej kasty. Trzeba iść po stopniach. Zanim przejdę do bardziej skomplikowanych rzeczy, podzielę się swoim doświadczeniem związanym z kastami, aby naświetlić ten system tym z Państwa, kto jeszcze nigdy nie miał z nim styczności. Pierwszą kastę spotkamy najczęściej na wsi, w kołchozach, w mieście, w fabrykach, gdzie wykonują pracę niewymagającą wykorzystywania wiedzy w praktyce. Mają bardzo ograniczone zdolności intelektualne. Jeśli chodzi o związki, to najczęściej są z jedną osobą całe życie, bo nie mają jakichś, że tak powiem, wyszukanych wymagań, jak czwarta kasta. Dla nich bycie w związku to żadne romantyczne uniesienia czy partnerstwo. Mogą być z kimś z tak zwanej potrzeby. To może być na przykład takie proste małżeństwo, gdzie mąż sobie popija, a żona na to zamyka oczy i jeszcze mu wódkę kupuje. Druga kasta dla mnie to <laughs> Andrew Tate, Epstein. Byle mieć kasę, dziewczynki i pogadać, nawet głupoty pleść. Rozmowy tam też nie są zbyt głębokie i filozoficzne. Takich ludzi spotyka się na przykład w Moskwie na Rublówce, w Kijowie to Kończa Zaspa. Rublówka w Moskwie na Wikipedii to obecnie skupisko rezydencji milionerów i jedno z najbardziej prestiżowych miejsc w Rosji. W takich miejscach mieszka druga kasta. Ja sama mam krewnego, który, przynajmniej kiedy ja go odwiedzałam, mieszkał jeszcze na osiedlu domków jednorodzinnych i za sąsiadów miał typ drugiej kasty, gdzie jeden drugiemu pokazywał. Związki dla nich też nie są żadnymi romantycznymi uniesieniami. Najważniejsze, by miał kasę, Rolexa na nadgarstku, a ona, żeby miała zrobione usta i inne części ciała, żeby się prezentowała. Taki typ, popatrz, jaką dupę sobie wyrwałem. Trzecia kasta to już monarchowie, politycy, menedżerowie, mundurowi i tak dalej. W związkach nie wiem do końca, jacy są, bardzo możliwe, że chcą mieć władzę i w tej sferze. Czwarta kasta, czyli magowie, są bardzo wrażliwi na energię wokół, dlatego dla czwartej kasty bycie samemu to błogosławieństwo. Jeśli nie mają partnera, nie cierpią z tego powodu, jak druga kasta na przykład, bo druga kasta żywi się energiami innych, nie mogą być sami, bo świrują, a dla czwartej bycie samemu w ogóle albo przez jakiś czas to sama przyjemność. Czwarta kasta w samotności regeneruje się najlepiej. W związkach cenią więź duchową z innym człowiekiem i nie będą nigdy z kim popadnie. Bardzo skrupulatnie podchodzą do kwestii wyboru partnera. Ja sama miałam przyjemność rozmowy z osobą, która w wielu kwestiach pasowała do drugiej kasty i ta osoba nie rozumiała w ogóle, kiedy tłumaczyła mi, że bycie samemu to ogromny dar, oczywiście dla czwartej kasty.
Bo kiedy taki człowiek jest sam, mieszka sam, utrzymuje się sam i jest gotowy się rozwijać, poznaje siebie samego najlepiej i ma dużo energii do działania. Nie musi nikomu poświęcać czasu czy się dostosowywać. Będzie z kimś czy nie, to podrzędna sprawa, bo na pierwszym miejscu stawia rozwój. Jeśli znajdzie się godny człowiek, będzie z nim, ale musi to być człowiek na tym samym poziomie, czyli też rozwijający się. Widziałam, że mój rozmówca stara się mnie zrozumieć, chociaż dla niego osobiście bycie samemu to katorga, ciągle potrzebował kogoś mieć. Jak nasz Michał Wiśniewski ciągle się żeni. Może ta obecna żona jest A nie, przepraszam, ostatnio coś czytałam, znalazłam, że rozwodzi się z tą <laughs> obecną. Wiśniewski to typowy przedstawiciel drugiej kasty. Wystarczy obejrzeć Jestem jaki jestem i zobaczyć, jak traktował mandarynę, jak się do niej odzywał i publicznie mówił, jak zgasły światła, to przeleciałem żonę. Nie wiem, kto normalny o zdrowych zmysłach takie rzeczy mówi, ale to jest Wiśniewski, druga kasta, więc to rozumiemy. Występuje ogromna przepaść w związkach, jeśli chodzi o drugą i czwartą kastę. Druga kasta wyrywa dupy i lachony, czwarta kasta ceni sobie więź duchową. Niedawno z przyjaciółką rozmawiałam o kastach i obie doszłyśmy do wniosku, że pierwsza kasta może być z jednym człowiekiem całe życie, 40 lat małżeństwa do grobowej deski, bo nie mają wymagań, a czwarta woli już być sama niż z pierwszym lepszym i będzie się dusić w związku typowym dla pierwszej i drugiej kasty. Czwarta kasta jest dość wybredna w tej kwestii. Bardzo często ludzie czwartej kasty są sami, bo wiedzą, ile energii pochłania związek i że tę energię można lepiej spożytkować. Dalej pan Pochabow pisze o spirali cech. Żeby zostać magiem, nie da się zrobić skoku do tej kasty. Uczono nas, że ewolucja człowieka przebiega linearnie. Gdyby to dopuścić, będzie totalna wolność drogi, indywidualna ewolucja, która nie istnieje, czy tego chcemy, czy nie. Jesteśmy tylko częścią tłumu, stada. Taki eksperyment. Bierzemy wszystkich ludzi na planecie i umieszczamy na pustyni w porządku chaotycznym. Będą się różnie łączyć w grupy według języka, religii czy koloru skóry. Ludzie najczęściej myślą, że są indywidualni i życiowe problemy u każdego są niepowtarzalne. Jednak wszyscy powtarzają te same błędy, które istnieją niezależnie od zamiarów człowieka. Człowiek to wiewiórka, a świat to koło i jednakowo je kręcimy. Pojawia się spirala, jeśli do ewolucji osobowości człowieka dodajemy system kast. Każda kasta robi koło i przechodzi do kolejnej kasty. Przy czym normy okręgu ustala świat. Wykonujemy zasady tego systemu. Jako że jest to system, ma on swoje wzory, schematy, które możemy wyróżnić na okręgu jako punkty lub odcinki. Te punkty to cechy osobowości, które rozszerzamy z wcielenia na wcielenie. Ile punktów możemy narysować na okręgu? No ile się da. Posłużymy się gotowymi systemami określania tych algorytmów. Jednym z popularnych systemów jest sama astrologia. Dzieli okrąg na 12 znaków zodiaku, gdzie każdy jest jedną z cech osobowości. Teoria głosi, że człowiek przeżywa jedno życie pod jednym znakiem i przepracowuje jedną cechę, czyli potrzebuje 12 żyć, aby przejść do następnej kasty. Jednakże tak nie jest ze względu na wysoką dynamikę naszego świata i w ciągu jednego życia możemy przepracować od razu kilka cech.
Czytając astrologiczne prognozy możemy nie znaleźć żadnego podobieństwa do naszego znaku. Same nazwy gwiazdozbiorów zawierają w sobie określone cechy. W rzeczywistości dane gwiazdozbiory opisują algorytm. Każdy urodzony pod tym czy innym znakiem automatycznie trafia pod jego działanie i do sytuacji, w których przepracowuje cechy swojego znaku zodiaku. W nazwie gwiazdozbioru jest wskazówka, czym powinien zajmować się człowiek. Na przykład raki są znane z tego, że ciągle się cofają. To wskazówka, że trzeba nauczyć się walczyć ze swoim lenistwem i chęcią rzucania rozpoczętego oraz cofania się. Weźmy znak zodiaku Strzelec. Strzelec jest jak dziecko. Dali mu do rąk łuk i od razu strzela we wszystkie możliwe cele. Ma dużo energii i ambicji. Ale po co mu strzelanie z łuku? Do kilku nawyków. Trzeba wybrać cel, naciągnąć cięciwę i strzelić do niego. Do tego trzeba cierpliwości, wytrwałości i zamiaru iść do końca, a nie koncentrować się zbytnio na szczegółach. Jeśli astrologia dzieli okrąg na 12 punktów, magia Sefirot dzieli go na 10 punktów albo 9 odcinków. Jeden z 9 odcinków zawiera w sobie 2 punkty. Ten podział opisuje księga Tota, którą to przedstawiają karty Tarota. Sama talia kart dzieli się na wielkie i małe arkana. Wielkie arkana opisują pionową ewolucję, a małe arkana poziomą. Autor wróci jeszcze do kart Tarota, a ja wyjaśnię, o co mu chodziło z tym ruchem pionowym i poziomym dla kompletnie zielonych w tarocie.
Talia zawiera 78 kart, które dzielą się na 22 wielkie arkana, 16 kart dworskich i 40 małe arkana. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że 22 wielkie arkana, które Państwo teraz przed sobą widzą, pokazują drogę duszy, zaczynając od głupca. Głupiec to dopiero początek drogi, poszerza swoje horyzonty, działa zgodnie z intuicją, poznaje świat wokół i staje się magiem. Mag ma wszystkie cztery kolory kart na stole, czyli ma wszystkie narzędzia, ma moc, żeby tworzyć swoją rzeczywistość tak, jak jemu odpowiada. Dalej poznajemy naszą podświadomość, to co skryte, czyli karta kapłanka. Bardzo często w rozkładach wskazuje na coś ukrytego. W tym arkanie rozwijamy swoją intuicję. W cesarzowej uświadamiamy sobie swoje cele. To też archetyp matki, skąd idziemy do archetypu ojca, czyli cesarza. Cesarz rządzi cesarstwem w zgodzie z panującymi zasadami, ponosi odpowiedzialność za swoje błędy, za swoje działania. Arcykapłan przekazuje nam wiedzę z zakresu duchowości. To też karta tradycji i wartości. Czyli są to te lekcje, które pobieramy od kogoś, zanim dokonujemy wyboru w kochankach, dlatego że karta kochankowie to nie chodzi tylko o miłość, chodzi też o wybór. To karta wyboru. Tutaj dokonujemy wyboru, niekoniecznie związanego z partnerem. Dokonaliśmy wybór, więc w drogę. Rydwan wiezie nas do następnego celu. Po drodze napotykamy na siłę, kartę, której nauczymy się trzymać w ryzach nasze wewnętrzne zwierzę. Jak nauczyliśmy się panować nad zwierzęcymi instynktami, to możemy zostać sam na sam ze sobą, arkan pustelnik. Tutaj zaglądamy w głąb siebie. Zyskujemy lepsze zrozumienie nas samych. Poszukujemy tutaj swego ja. Przechodzimy do koła fortuny, czyli karty karmicznej, karty poprzednich wcieleń, bo żeby poznać siebie, trzeba wiedzieć, kim byliśmy w poprzednim wcieleniu. W tym arkanie mogą mieć miejsce sytuacje karmiczne, z których wyciągamy lekcje. Przechodzimy do arkanu Sprawiedliwość.
Aby kontynuować nasz duchowy rozwój, musimy nauczyć się brać odpowiedzialność za siebie i swoje czyny. W kolejnym arkanie, w Wisielcu, musimy coś poświęcić, by przejść dalej do arkanu śmierć. Arkan śmierć to transformacja. Coś musi umrzeć, by nastąpił nowy początek. Tutaj zmiany są powolne i się ciągną, tak jakby długo odchodzi to, co stare. Pewien etap dobiegł końca i przechodzimy do umiarkowania. Karta wewnętrznej równowagi. Po transformacji musimy osiągnąć harmonię. Dajemy jednak się kusić diabłu, rzeczom materialnym. Na czole diabeł ma odwrócony pentagram. Czyli w tym arkanie stawiamy rozwój duchowy na samym dole. Dajemy się zwieść i przywiązujemy się do rzeczy materialnych. To przywiązanie prowadzi do rozpadu naszej wieży. Przy czym dzieje się to błyskawicznie. Nagle rozwala się nasz świat. No tak jak ta wieża, błyskawica, która trafia wieżę i spada król, czyli kasta trzecia, i leci również kupiec, czyli kasta druga. Nagle rozwala nam się nasz świat. To jest też karta transformacji, ale natychmiastowej. Nie to co śmierć, w śmierci bardzo długo coś umierało. Tutaj bardzo szybko dzieje się transformacja. Przechodzimy dalej do arkanu Gwiazda, do jasności umysłu i nadziei. Tutaj czerpiemy energię z nowego źródła siły. To jest arkan uzdrowienia. Kolejny arkan, Księżyc. To nasza podświadomość, intuicja, strach. Rak siedzi w swojej strefie komfortu, ale gdy tylko z niej wyjdzie, po drodze może spotkać psa, czyli przyjaciela, albo wilka. A ta droga, którą Państwo tutaj widzą, naprowadzi do nieznanego, czyli to, co dopiero trzeba odkryć. Idziemy do słońca, tutaj uczymy się myśleć pozytywnie. W arkanie sąd dochodzimy do ostatecznego uzdrowienia. Tutaj ma miejsce nasze przebudzenie do wyższego poziomu świadomości. A na samym końcu czeka nas arkan świat, czyli koniec drogi pełnej wzlotów i upadków. Bardzo często ta karta w rozkładach pokazuje śmierć fizyczną, czyli koniec życiowej drogi. To tylko wielkie arkana, ale mamy jeszcze małe arkana. Ja wybrałam karty od asa do dziesiątki, odrzucając te karty dworskie na razie to dopiero pod koniec. Na pierwszy ogień weźmy miecze, czyli nasze myśli i sfera intelektualna. As mieczy. Asy to zawsze coś nowego. Tutaj boska ręka każe nam podjąć decyzję, wyjaśnić coś. Czyli to, co nas dręczy na przykład poprzez rozmowę. Często po takich rozmowach musimy rzeczywiście pomyśleć, mamy wątpliwości. Chociaż trzeba się określić, jednak dobrowolnie zamykamy na to oczy. Nie chcemy widzieć, bo kiedy dokonujemy wyboru, łamie nam się serce. Następnie zapadamy w letarg. Koniec. Znowu w życiu mi nie wyszło, już nie wyjdzie. Gdy wychodzimy z letargu, chcemy pokazać, na co nas stać. Podejmujemy walkę, w której i tak przegrywamy. I musimy odejść.
Jak ci ludzie na łódce wypływają ku czemuś nowemu. Ale w siódemce człowiek ich nie widzi. Jest chytry, próbuje coś osiągnąć w chytry sposób. Tak się zakręcił, że trafił do ósemki. Wydaje mu się, że nie ma wyjścia z sytuacji. Ale jak tylko spadnie mu maska z oczu, to zobaczy wyjście. Tak jak ona jest otoczona mieczami, ale ma wyjście, ona może wyjść, tylko dobrowolnie zamyka na wszystko oczy. Człowiek boi się wyjść i zaczyna cierpieć. Na kołdrze widzimy znaki zodiaku. Tutaj na przykład mam barana. I nie tylko tutaj mam ryby, no tylko znaki zodiaku jeszcze planety. Czyli gwiazdy nie sprzyjały i jest cierpienie. Dobijają nas miecze ostatecznie, ale czy się podniesiemy, czy nie, zależy to już tylko od nas. Dziękuję Anastazji Łykowej i Jekaterinie Snigur za to, że teraz mogę z Państwem dzielić się tą wiedzą. Oczywiście inne kolory, czyli denary, buławy i kielichy też pokazują drogę. Karty dworskie, czyli król, królowa, rycerz i paź pokazują albo ludzi, albo sytuację. W jednym filmiku Jekaterina Snigur pokazywała, że wielkie arkana odnoszą się w pewnym stopniu do małych. Na przykład tutaj mamy kartę z wielkich, starszych arkan, a tutaj mamy 4 karty z tych małych arkan. Dla przykładu arcykapłan. Na karcie arcykapłan przekazuje wiedzę duchową dwóm panom, bo sam ucieleśnia tak zwanego mentora. I mamy 4 piątki z małych arkanów. To są te lekcje, które trzeba przejść. No i oczywiście pasują one do numeru, tak? 5 i wszystkie mają piątki. Na przykład w buławach trzeba o coś walczyć, działać. W mieczach dochodzi do, ja bym powiedziała, raczej walki mentalnej. W denarach tracimy coś materialnego, jakiś zasób. Na przykład tutaj widzimy takich dwóch bardzo, bardzo biednych ludzi, którzy idą i <laughs> klepią biedę, można powiedzieć. A w kielichach coś emocjonalnie nas dobija. I właśnie z tych sytuacji trzeba wyciągnąć pewne lekcje, tak jak arcykapłan czegoś uczy i uczy nas wyciągać na przykład lekcje z tych sytuacji.
To tylko wielkie arkana, ale mamy jeszcze małe arkana. Małe arkana składają się z 4 kolorów. Każdy kolor zawiera w sobie 14 kart, ale punktów na okręgu jest tylko 10. Małe arkana dzielą się na numery, od dwójek do dziesiątek i podpisane karty od waleta do asa. To od nich pochodzi zwykła talia kart do gry, z której usunięto jedną kartę, czyli rycerza. Spirala dzieli się więc na 10 punktów opisanych w małych arkanach. Same cechy nie mają nazw. Nazywają się po prostu dwójki i trójki. Sam algorytm cechy, nad którą się pracuje, jest zaszyfrowany w tarocie. W każdym kolorze jest jednakowy. Znaczy to, że nazwy algorytmów pasują do wszystkich kolorów. Rozpoczynając ewolucję na Ziemi, człowiek zaczyna zbierać plony cech, kolejno się poruszając. Od dwójek do trójek, od trójek do czwórek. Dochodząc do dziesiątek, człowiek wchodzi na nową spiralę, gdzie znowu zaczyna pracować nad tymi samymi cechami, tylko zmienia się kąt widzenia. Żeby to zrozumieć, trzeba pojąć ewolucję osobowości. Kiedy człowiek się wciela, jego świadomość jest podobna do gładkiego kawałka plasteliny. Stopniowo człowiek zaczyna zdobywać doświadczenie poprzez kontakt ze światem zewnętrznym. Jakiekolwiek doświadczenie pozostawia wgniecenie lub ślady na osobowości.
Ewolucja to gromadzenie doświadczenia. Jedna kasta to zderzenie się jedną stroną, druga kasta drugą. Te zderzenia mają miejsce według wcześniej zaplanowanego scenariusza, opisanego w małych arkanach. Mówiliśmy, że cały świat to energia. Wniosek nasuwa się taki, że ewolucja osobowości jest związana ze współdziałaniem, z energią świata, którą każda kasta postrzega inaczej. Pierwsza kasta widzi pracę jako energię. Przez pracę poznaje świat. Druga kasta przez pieniądze. Trzecia kasta, czyli wojownicy, uważają, że energia to władza. Tylko czwarta kasta, magowie, uważają, że energia to energia. Nie chodzi tu o wiarę w coś, a jak my naprawdę widzimy świat. Wyobraźmy sobie czteropiętrowy dom. Na każdym piętrze żyją ludzie swojej kasty. Żeby pójść na kolejne piętro, trzeba przejść 10 stopni. Autor opisuje te stopnie od dwójek do dziesiątek. Mogę zrobić oddzielny film dla zainteresowanych, bo dużo jest tej informacji. Na razie chcę zobaczyć, jakie będą wyniki oglądalności filmiku o kastach. Czy interesuje Państwa ten temat, czy nie. Zapraszam do komentowania, dawania mi znać i na razie ja się z Państwem żegnam i do następnego.